Jestem bibliotekarzem dziedzinowym w dziale pedagogiki i psychologii. Moja pasja sięga czasów podstawówki, drugiej połowy lat 80. Były to lata, kiedy na listach przebojów wśród różnych zespołów występował też zespół Papa Dance z wokalistą Pawłem Stasiakiem. Zespół zdobywał wtedy listy przebojów. Na pewno każdy zna piosenki Kamikadze, Nasz Disneyland czy Nice Story. Pamiętam doskonale, jak co niedzielę rano, godzina 9, włączałam telewizor, żeby zobaczyć, czy pojawi się mój ulubiony zespół Papa Dance. Zespół również często występował, pojawiał się na łamach gazet. Pamiętam, z koleżanką biegałyśmy do kiosku, żeby wykupić te gazety, zanim nakład zostanie wyczerpany. Wszystkie plakaty z tych gazet później wisiały na ścianach mojego pokoju. Różne artykuły i wycinki wklejałyśmy z koleżanką do takich kronik swoich zeszytów, które prowadziłyśmy. Pierwszy koncert, na który udało mi się pojechać, to był koncert w 1989 roku. Była to bydgoska hala Astoria. Pamiętam, były niesamowite tłumy, ciężko było się naprawdę dostać do środka. Przełomem w mojej pasji był rok 1992, kiedy w Bydgoszczy pojawiła się dyskoteka pana Jacka autorstwa Jacka Cygana. Poszłyśmy z koleżanką na ten koncert i tam udało nam się po koncercie porozmawiać z Pawłem pierwszy raz. Stwierdziłyśmy, że chcemy założyć jego fanklub, dostałyśmy autoryzację, wszystko poszło pomyślnie. Zespół miał bardzo dużo wtedy fanklubów, więc tymi wiadomościami bez problemu mogliśmy się wszyscy wymieniać. Z tego też okresu pochodzi taki fajny wywiad, który z Pawłem przeprowadziłam. Wysłałam do Pawła zapytania, Paweł wysłał odpowiedzi i taki wywiad powstał. W tym okresie nawiązało się bardzo dużo takich relacji między nami, fanami. Zaczęliśmy się poznawać z ludźmi z całej Polski, spotykać coraz więcej. 6 lat później zespół zaczął występować pod taką skróconą nazwą Papa D. Świetny okres się zaczął, było bardzo dużo koncertów, spotykaliśmy się w coraz szerszym gronie. Z dumą mogę powiedzieć, że naprawdę mam wspaniałego idola. Idola, który zawsze ma czas dla swoich fanów, zawsze przyjdzie, pogada, zrobi sobie z nami zdjęcie.
Bydgoszcz jest dla nas bardzo specjalnym miejscem, graliśmy tam wielokrotnie. W 1992 roku poznałem Kamilę, która była w grupie fanów i od tamtego czasu znamy się i cieszę się ogromnie, jak jest taka możliwość, że pojawia się na koncercie. Pozdrawiam Cię, Kamila, gorąco. Bardzo dziękuję, że z nami jesteś i chciałem tą drogą jeszcze podziękować wszystkim fanom. Bez Was nic by się nie udało.
Uważam, że zespół docenia nas jako fanów. Przykładem może być rok 2016, gdzie zespół nagrał taki teledysk do piosenki Mamy cały świat. Jako fani zostaliśmy zaproszeni do udziału w tym teledysku. Przygód z zespołem naprawdę jest wiele. Przykładem może być też 200. odcinek Ojca Mateusza pod tytułem Idol, gdzie nasz zespół występował, a my, fani, byliśmy zaproszeni jako statyści. 2017 rok, urodziny Pawła, 50.
I z tej okazji postanowiłyśmy z koleżankami jako reprezentacja fanklubu uwiecznić ten moment w pytaniu na śniadanie. Pojawiłyśmy się tam z tortem, była to dla niego na pewno fajna niespodzianka, dla nas również rewelacyjne przeżycie. Koncertów jest bardzo dużo, są plenery, są koncerty klubowe, różne jubileusze. Przykładem jest też jubileusz zespołu 35-lecie w programie Jaka to Melodia, gdzie też brałyśmy udział. Podsumowując, moja pasja to coś więcej niż hobby, to coś, co napędza, nadaje sens mojemu życiu, towarzyszy mi zarówno w złych, jak i w dobrych momentach. Nie ukrywam, że czasem pozwala przetrwać te gorsze dni. Jest to coś, co naprawdę nadaje życiu sens, radość i nie tylko jest to znajomość, nie tylko jest to muzyka, ale są to też przyjaźnie, które w sercu nosimy wszyscy naprawdę już kilkadziesiąt lat.